Hej, cześć, witajcie się na kanale Kamila Lepa, witam z bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale I widzimy się już w nowym roku I tak, przepraszam, za pół miesiąca przerwy na tym kanale Jak wiecie, bądź też nie, na początku grudnia osiągnęliśmy 50 tysięcy subskrypcji Zastanawiałem się naprawdę długi czas, jak to ma wyglądać Czy ma robić jakiś specjal, czy po prostu włączyć, nagrać coś, coś powiedzieć To, co wydarzyło się rok temu i do dnia dzisiejszego to posiadamy tutaj na naszym świecie Może też to jakoś wpłynęło na, na ten specjal Ale wydaje mi się, że już takie filmy przejadły się na YouTubie. Nie ma co tak napędzać tego i nagrywać w kółko to samo co każdy. Pomyślałem, że w dzisiejszym w dzisiejszym odcinku. Tak szczerze, powiem wam, jak. Założyłem kanał i przy okazji Wam bardzo bardzo podziękuję za 50 tysięcy, już nawet 53 tysiące, bo jest to naprawdę ogromna liczba. I zaczynając na YouTube w 2014 roku, bo właśnie w tym roku ten kanał powstał, nie spodziewałbym się totalnie, że, że ponad 50 tysięcy osób zasubskrybuje mój kanał. Wszystko to zaczęło się od tego, że ten kanał nazywał się Kamil Nalepa, tak jak teraz, i nagrywałem po prostu siebie swoją twarz. Siemaneczko, tutaj znowu was dali. Dzisiaj w kolejnym odcinku Minecraft, bo inaczej nie będę tego nazywał, bo są trudne nazwy. Potem ustawcie na kanał, wejdźcie na mój kanał Kamina Lepa. Później ten kanał zmienił nazwę na czyli tak jak teraz brzmi mój główny kanał, do którego linka znajdziecie w opisie, jak ktoś nie słyszał. No i był to kanał, właśnie rozrywkowy, więc możliwe, że jakieś tutaj filmy też rozrywkowe jeszcze znajdziecie, tam jak daleko zjedziecie, bo większość jest na prywatnym i w tym się najbardziej czułem. Po prostu nagrywać to, co lubię, cieszę się, śmieję i tak dalej, i tak dalej. I wszystko nagrywałem, robiłem, montowałem, robiłem grafiki, animacje, wszystko, totalnie wszystko na kanale robiłem samemu. Nikt mi nie pomagał, nikt mi nic nie robił. Wszystko i wszystkim zajmowałem się samemu. No i po jakimś czasie, kiedy robiłem live y i tak dalej, tam wszędzie były moje grafiki. Wszystko po prostu robiłem sobie samemu, od nikogo nic nie brałem. Pojawiały się pytania, kto ci takie coś robi, polecisz tego gościa, ile on bierze i tak dalej, i tak dalej. To ja po prostu mówiłem, że to byłem ja. No i tak się zaczęło, jakby cała taka przygoda z grafikami. Więc to dzięki Wam w ogóle rozpoczęłem <głos》> coś takiego, jak tworzenie grafik dla innych. Po drugie, kiedy już właśnie te grafiki, animacje, montaż zrobiłem, z biegiem czasu, może po roku, po pół roku, pojawiały się kolejne pytania. Ej Kamil, a może założysz jakiś kanał na YouTubie, który, na którym po prostu będziesz pokazywać nam, jak takie coś robić. No i taki kanał też stworzyłem, poizwiastów tego kanału widzimy się na kolejnym No i właśnie po tym zwiastunie zacząłem nagrywać Jakieś tam filmiki, udało się nawet 1000 subskrypcji Na nie wbić i ten kanał nazywał się Waster Design, czyli po prostu Waster, moja nazwa Taką, którą do dzisiaj mam na moim kanale rozrywkowym Oraz Design, czyli wiadomo, coś związane z grafiką No i nagle stało się Dostałem bana, dostałem bana na tym kanale Właśnie na e, tworzenie live'ów Po prostu moje konto tutaj zostało tak ograniczone, że naprawdę Nic się tutaj jakby nie dało, postanowiłem Założyć kolejny kanał, czyli kanał Waster Który teraz ma 36 tysięcy subskrypcji I na tym kanale sobie działałem dalej rozrywkowo A kanał ten, który miał wtedy 8 tysięcy subskrypcji, czyli starszy Waster, dalej sobie tutaj był. I nic się z nim nie działo. Po prostu sobie stał pusto i tak przez rok, pół roku siedział i nic się na nim nie działo. No i wtedy właśnie jakby ponownie były takie pytania, czy stworzę jakiś kanał, gdzie będę wam pokazywać jakieś rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No i postanowiłem w listopadzie, może w październiku nawet, zeszłego roku, że no dobra, jak chcecie, stworzymy taki kanał. Na początku inspirowałem się troszeczkę filmowania, filmujemy. Chciałem coś takiego robić, że po prostu grafiki, montaż filmu, ogólnie chciałem zrobić, połączyć rozrywkę z e, poradnikami. No i tworzyć jakiś fajne pomysły, których do tej pory na polskim, a nawet może i na zagranicznym, nigdy pomysłu takiego nie było. Chodzi mi o to, że na przykład chciałem wam pokazać poradnik, jak montować, po prostu, ale przy okazji zrobić coś w tym, żeby to było czymś innym, czymś nowym i bardziej interesującym. Tak właśnie wpadłem na pomysł, jak montować filmy jak Frisk, który na pewno każdy z Was zna. I nawet jak wpiszecie w poradnik, jak montować w Premiere Pro, to wydaje mi się, że taki poradnik Wam się pojawi. Było to duże, jakby zaskoczenie, i początkowo, jakby ten filmik sobie stał w miejscu, ale naprawdę robił ogromne wyświetlenia, jak na 8 subskrypcji i kanał umarły, bo normalnie te filmy miały mniej niż 1000 wyświetleń, a ten nagle zrobił 10 tysięcy. To już było naprawdę coś w ogóle na moje wszelkie osiągnięcia do tej pory na YouTubie. I właśnie w głowie miałem takie pomysły, żeby tworzyć filmy, które pokazują jakiś poradnik, ale przy okazji nawiązują do czegoś innego, żeby to wszystko w jedno złączyć. Rozrywkę. Wraz z jakimiś poradnikami, jakąś nauką, i tak dalej, tak dalej. Tak też powstały jakieś inne poradniki, jak na przykład filmy montować w OBS-ie, jak też e, zrobić miniaturki, jak coś, to, akurat już była inspiracja, że jak robić jak ktoś, ale naprawdę mogliście zauważyć na tym kanale, że były naprawdę szalone tytuły, szalone pomysły. Nie powiem, może tam czasami jakieś clickbaitowe miniaturki, ale jednak wszystko, co tam się działo, to jednak do tego wszystkiego, do tej całej kupy, to wszystko złączało. No i po styczniu, gdzieś luty, marzec, kwiecień, bardziej mi się kwiecień kojarzy, wybił się filmik, jak montować jak Freeze. To był właśnie ten sam okres, kiedy e, Zakończył swoje daily. Był taki moment, że Frizz nagrywał w niedzielę, chyba albo w sobotę, codziennie non-stoper filmy, czyli co godzinę wlatywały filmy. I w ten sam dzień, i nawet dzień wcześniej, ja zauważyłem, jak szedłem spać i wstawałem, że co jest? 300 subskrypcji podczas spania mi przyszło. No i początkowo myślałem, że to jakieś boty, yy, czy może YouTube mi oddaje te subskrypcje, a jak Frizz już zakończył, to całe daily? Okazało się, że filmik jak montować jak Frizz się wypozycjonował. Już wtedy, kiedy się ten wypozycjonował, film, był jeszcze inny film jak montować jak Frizz i obydwa filmy naprawdę wystrzeliły w górę. No i wtedy widziałem, że jest to jakiś promyk nadziei, jest to jakaś okazja, jest to wszystko, jakby. Jest to po prostu moja szansa, której nie mogę wykorzystać. I od tamtego czasu nie chciałem tego zmarnować po szansach, który, które otrzymywali inni twórcy, którym na przykład kiedyś tworzyłem jakieś grafiki, montowałem, czy też się z nimi przejeźniłem, więc postanowiłem to w, w mocny sposób wykorzystać. Przez pierwsze kilka dni nic nie lubiłem na kanale. Totalnie nie wiedziałem, czy to dobrze wpłynęło na mój kanał, czy też nie. Więc jak filmik się wybił, pół tygodnia albo tydzień nic się nie działo. A film wtedy wrzucałem co tydzień o godzinie 12 w niedzielę. Ale po tym filmie, jak on się wypozycjonował, się, że, że trzeba coś z tym zrobić. Nagrałem filmik, przy którym się przywitałem ze wszystkimi widzami, i to był filmik, jak stworzyć teledysk jak filiż, coś tego typu. I tak właśnie się przywitałem z nowymi widzami. Hej, ja jestem Kamil do Was na kanale Kamil Nalepa. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak mniej więcej robić takie teledyski, jakie. Je... Jeszcze tak w, na wstępie chciałbym się przedstawić, bo dużo osób, bardzo dużo osób jest teraz nowych. Przez to właśnie, że filmik pod tytułem Jak montować filmy jako frizz, jak frizz e, mega, ale to mega zrobił wielkie e, zasięgi. No i wtedy już wiedziałem, że jest to szansa, którą muszę wykorzystać i e, nie mogę się poddać i naprawdę nie wiem kiedy kolejny raz coś takiego mi się wydarzy. Zacząłem tworzyć filmy co drugi dzień. Co drugi dzień o godzinie 12 wlatywał filmik. Może nie całe daily, ale co drugi dzień jakiś filmik wrzucałem i wam coś pokazywałem. I powiem wam, że tak takie tworzenie filmów jest troszeczkę, no troszkę na psychikę wpada, bo już teraz na przykład nie będę kończyć tych codziennych co drugi filmów, bo dalej takie coś teraz wraca. E, stąd też właśnie, jakby moja przerwa przez kilka dni, bo miałem pustkę totalnie. Jakby nie, nie potrafię się do tego, nie potrafiłem się do tego jakby zło... e, zabrać. O, może tak, ale już właśnie wracam do tego, dlaczego. To wszystko wydaje mi się, że było wyrządzone przez to, że jak powiedziałem, że trzeba robić co drugi dzień, a ja naprawdę robię czasami takie decyzje spontaniczne, i jestem człowiekiem, który się nie poddaje, więc. Jak już coś powiem, to jednak, pomimo tego, że mam obawy, że tego nie zrobię, to ja to muszę zrobić, bo wiem, że wtedy kogoś zawiodę. No i jestem takim człowiekiem dobrym, że akceptuję wszystko i. i, i, i no i na wszystko się zgadzam. Więc kiedy powiedziałem, że teraz drugi dzień, będzie filmy, i teraz na banerze dalej możecie zauważyć, że piszę, że filmy codziennie, co niedzielę o 12. i ten baner dalej jest niezmieniony. Baner trzeba zmienić. To właśnie się zastanawiałem, kurde, co ja najlepszego zrobiłem? Przecież, jak ja sobie poradzę. No ale miesiąc jeden poszedł szybko, a drugi miesiąc też poszedł szybko, bo wiecie, początku. Tak nie były trudne jakieś tam wymyślić, jak zrobić baner miniaturkę i tak dalej. To wszystko było łatwe i, i ten. Ale później, wakacje, przed wakacjami, tu już trzeba było kombinować. Oczywiście również e, nie zapominam tutaj o osobach, które się ze mną dograły do filmów i dzięki nimi jakieś filmy kolejne powstały. Również e, dziękuję tutaj Wam, moim widzom, bo dzięki Waszym wiadomościom na maile również jakieś tam fajne pomysły wlatywały do filmu. No po prostu, żeby coś o czymś nagrać. Więc jako Wy, widzowie, naprawdę bardzo się, bardzo wpłynęliście w ogóle na e, stworzenie takiego kanału i takiego kontentu. Bo wydaje mi się, że gdyby nie wy, gdyby nie te wiadomości na live, gdzie pytaliście czy zrobię taki kanał i tak dalej. Raczej tego kanału by nie było, bo ja totalnie bym na to nie wpadł. Tak mi się wydaje, więc. Teraz w komentarzach możecie sobie wszyscy nawzajem podziękować. Ja postaram się serduszka przypiąć, przy okazji zobaczę, kto obejrzał ten filmik, który nagrywał już 12 minut. I chciałem jeszcze powiedzieć, że myślę, że jakby to, co teraz powiem, że dziękuję Fleece, też nie będzie jakby wielkim zaskoczeniem dla Was, aby bynajmniej dla osób stałych, którzy mnie oglądają od tamtego kwietnia, od momentu, kiedy wybił się ten filmik i obejrzeli ten filmik. To takie podziękowania dla Fliza: nie wiem czy Fleece to ogląda, czy też nie, ale raczej, raczej nie. Myślę, że się należą, no bo no nie ma co ukrywać. Dzięki niemu w ogóle ten kanał tutaj zaistniał i dużo. To właśnie teraz to ogląda i, i się dalej uczy z moich poradników. Nawet powiem wam, że przez ten miesiąc, który, czyli grudzień, gdzie nie nagrywałem totalnie żadnych filmów, jestem naprawdę w szoku, że nawet nic nie robiąc, dziennie przychodzi 100 nowych subskrybentów i komentują wszystkie filmy. To oznacza, że te filmy i te poradniki cały czas gdzieś tam widnieją, wyświetlają się i wy, oglądającym, bądź też moi widzowie, którzy już zasubskrybowali kanał, e, oglądają je, uczą się. No i powiem wam, że jest to naprawdę e, miłe zaskoczenie. Nawet spotkałem się z takimi sytuacjami, że w technikum, gdzie są właśnie takie kierunki, Poligraficzne, inaczej, po prostu związane z grafiką. Tam też słyszałem, że jestem puszczany. Ja I moje poradniki, w ogóle ludzie z tych kierunków się ode mnie uczą, z tych filmów, więc to też jest wielkie zaskoczenie, bo jestem w ogóle oddzielony od tej grafiki. I, I też nie wiem, czy coś z tą grafiką będę mieć związanego w przyszłości. A jeżeli tak, jeżeli będę dalej w tym pracować i tak dalej, to wydaje mi się, że to wszystko dzięki Wam i to Wasza zasługa. No i mogę Wam w pełni podziękować, no bo jednak Wy najbardziej wpłynęliście w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat na moją przyszłość, na moją osobowość. I trochę na tym tobie się wychowuję, e, na błędy na innych, na bendach swoich. No i myślę, że taka forma po prostu powiedzenia Wam, jak naprawdę to powstało, jak to wyglądało, w ogóle nagranie takiego filmiku, bardziej Wam to jakby rozjaśniła, albo Wam ro odpowiedziała na to, jak w ogóle ten kanał powstał, bo <śm> sam opis i informacje kanału, gdzie właśnie tam pisze, że dopiero się rozpisze, jest już rok i, i się jeszcze nie rozpisałem. Nawet półtora. Więc dziękujemy bardzo osobom, które. To do tego momentu. Dziękuję Wam za daną mi szansę i tak jak powiedziałem, kilka, a dokładnie dwa lata temu. Dziękuję Wam za daną mi szansę i obiecuję, że jej nigdy nie zmarnuję, coś tego typu. To tego dalej się trzymam i dalej dążę spełniać swoje sukcesy, bo moje marzenia już dawno się dzięki Wam spełniły. Marzyłem o 10 tysiącach, a jest już Was 50 tysięcy. To jest naprawdę coś, czego jako jeszcze młody dzieciak, kiedy założyłem ten kanał na YouTube, totalnie bym się nie spodziewał, że, że tak. Że tak, że tyle osób będzie. To jest, to jest naprawdę, ej już nawet nie wiem co gadać. Dziękuję wam. Jest to naprawdę dla mnie wielkie wyróżnienie i, I codziennie będę robić tak, żebyście się na mnie nie zawiedli. I zapamiętali tą nalepę, pletę, Kamila nalepę. Jak tam tylko nie uważacie, czy też tego gościa, który nagrał podanie jak montować akwaryst. Czy też właśnie z jakimś innym skojarzeniem. Możecie też napisać w komentarzach co wam się kojarzy z moim kanałem, co za mną wam się kojarzy. Chętnie wysłucham, chętnie poczytam. No i widzimy się. Za dwa dni na kolejnym filmie na tym kanale. Dzięki, wielkie! Naprawdę dziękuję Wam bardzo serdecznie. Nie będę już Wam przedłużać tego dnia. Trzymajcie się. Miłego dnia Wam życzę. I myślę, że takie pogadanki, takie powiedzenie Wam co i jak, chyba było najlepszym, najlepszą opcją.